Fajna pogoda jest.
Mm. No nam się trafiło na wyjazd akurat, nie?
No.
Ważne, że mamy kilka dni wolnego, że możemy sobie pojechać gdzieś, coś zobaczyć.
Roztocze, kraina geograficzna łącząca Wyżynę Lubelską z Podolem. Wyraźnie wypiętrzony wał wzniesień szerokości dwanaście trzydzieści dwa kilometry i długości około stu osiemdziesięciu. Roztocze jest jednym z popularniejszych regionów turystycznych w Polsce, stwarzającym możliwości uprawiania krajoznawstwa oraz różnych form turystyki aktywnej.
Ja już się boję, ja już się boję, bo ty jesteś jakoś tak wyjątkowo podekscytowana.
No, pojedziemy na jakieś kajaki, na rowery.
Czekaj, jest. Chodź, sprawdzimy, gdzie jesteśmy. Zwierzyniec.
A my gdzie jesteśmy teraz?
No na pewno za Szczebrzeszynem. I chyba nawet w stronę Zwierzyńca.
Roztocze to taka niezwykłość, jest jedno tylko na świecie. Ciągnie się od Lwowa do Kraśnika, od Roztoki, od roztacza wody na północ i na południe, do Morza Czarnego i do Morza Bałtyckiego. Czyli tędy przebiega linia wododziałowa rzędu europejskiego. Tutaj jest taki poddaszek, drzwiczki. Może zajrzyjmy. Otwiera się widok na roztoczańskie pola. Przyjechali goście
Dzień
Dzień
do naszej wsi.
dobry.
dobry.
Proszę nam powiedzieć, dlaczego w ogóle ten kościół powstał na wodzie?
Na wyspie, zanim powstał kościół, to powstała altana. Późniejsza królowa Maria Kazimiera tu w Zwierzyńcu właściwie troszeczkę się nudziła. Tu się też zaczęła znajomość z jej przyszłym mężem i przyszłym królem Janem Sobieskim. Za mną są budynki klasycystyczne oficyny, które, które powstały około tysiąc osiemsetnego roku. To było główne biuro Zarządu Dóbr Ordynacji Zamojskiej. Mówimy ciągle o Zwierzyńcu, że jest to miasto ogród.
Poczekaj, zwolnij, zwolnij trochę.
No. Ale ładnie podświetlony, nie?
Ale z... No,
Jak z bajki.
no trochę tak.
Gdybym nie miał tego zwierzyńca, myślę, że o wiele gorzej bym się czuł. Ten zwierzyniec się zmienia, to nowoczesność wymusza po prostu te wszystkie zmiany. Ja mam sentyment ogromny do tego zwierzyńca, który ja pamiętam ze swoich dziecinnych lat. Ja do dzisiaj słyszę w uszach janczary, które dzwoniły w chłopskich saniach, kiedy te konie pędziły tutaj, prawda, w tej tumanie śniegu.
A jaka jest najlepsza pogoda na takie przejażdżki? Właśnie taka lekko deszczowa?
No właśnie taka deszcz, lekko deszczowa, bo jest wtedy ślisko. Są fajne uślizgi, czasem się driftuje się troszkę, gdzieniegdzie.
Nieźle.
Nie naciskaj.
<laughs>
To będziemy coś jedli jeszcze dzisiaj.
Mam nadzieję. Jak się czujesz?
Podekscytowany. Ta lina ma trzydzieści metrów.
Jest! Woo, zwycięstwo! Haha!
Pobudka! Kinga! Nawet nie słyszałaś, jak na ciebie trąbnąłem.
Co?
Nawet nie słyszałaś, jak na ciebie trąbnąłem. Jesteśmy już w Narolu. Już wracamy do żywych, no.
Za nami rynek, ratusz, uliczki, kościół. Jesteśmy nazywani kulturalną stolicą Roztocza. Szukamy takich rozwiązań, które gdzieś się sprawdziły, albo jeszcze nikt ich nie odkrył. Takim przykładem byłby chocia-, był chociażby paszport Republiki Narolskiej. To jest coś takiego.
Wasza Ekscelencjo, panie prezydencie, królu, księciu, jak my mamy się do pana zwracać?
Prezydencie
Prezydencie, jest pan prezydentem.
Republiki Narolskiej. Jest to typowo promocyjne pojęcie. Postrzegani byliśmy przez sąsiadów, przez y, okoliczne gminy jako inni wyjątkowi, którzy ciągle coś nowego tworzyli. Tu jest społeczeństwo, które potrafi wiele wspólnie zdziałać.
Jest to cmentarz grekokatolicki, który był czynny do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W tych okolicach mieszkała większość y, mieszkańców grekokatolickich. Bardzo często właśnie chodzę do cerkwi na mszę. Y, po prostu mm, Ukraińcy, mm, te msze to są, to są, to są koncerty. Pięknie śpiewają na głosy.
Pałac ten wybudował Feliks Antoni Łoś, wojewoda pomorski. Pałac ten rozpoczął, rozpoczął budowę w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku. Pokażę Państwu wejście, tajne pomieszczenie w tym pałacu. Był to kominek i z tego kominka jest duża piwnica. Z tej piwnicy było przejście do parku za pałacem.
Jak rano byliśmy na spacerze, to właśnie patrzyliśmy sobie na to, na te aleje, na...
Drzewa wzdłuż alei.
Feliks Antoni Łoś zażyczył sobie, aby park był ten zrobiony z drzew rodzimych tutaj z tego terenu. Więc grab i lipa.
Dwa, trzy lata i cały ten pałac będzie wyremontowany.
Tak. To będzie oddane do użytku, tak.
O. Jeju, ale ty jesteś chudzinka. Naprawdę.
Poczekaj, zwolnij, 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 zwolnij. Czekaj. Mieszkańcom poległym, rozstrzelanym i wymordowanym przez zbrodniarzy hitlerowskich tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści cztery.
To jest bunkier obronny z czasów drugiej wojny światowej, wybudowany w ramach tak zwanej linii Mołotowa, wybudowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez Armię Czerwoną. Znacie Państwo historię Polski, Narolszczyzna podzieliła dosłownie losy całej Rzeczpospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w myśl paktu Ribbentrop-Mołotow. Polska została podzielona i Narolszczyzna została podzielona. Wszystkie tych kilkanaście bunkrów stanowią atrakcję turystyczną, myślę, że dla ludzi rozważnych przede wszystkim.
Ale małe wejście.
Uwaga, tutaj jest taka dziura.
Dobra.
Tak, widzimy.
Tutaj na wprost.
Wprost.
Dobra.
Na dole.
Widzę.
Trzymam, trzymam, śmiało. Złapać się burty i od razu siadamy na pupę.
No, już jesteśmy prosto.
Jakaś ta rzeka jest taka trochę bardziej
No, jaka?
e, groźna teraz. Ale fajne słońce. Wiosłuj teraz ty, ja się opalam. Powiedz, czy zdarzały się jakieś takie dziwne sytuacje, na przykład, że para przyjeżdżała i nie wiem, wielka kłótnia była <laughs> albo coś w tym stylu?
Słuchajcie, różne rzeczy się zdarzają na kajakach. Tak jak obserwujemy to od, od paru lat. No wiadomo, musicie współpracować w kajaku. Osoba z tyłu powinna podać nad komendy osobie siedzącej z przodu. Wiosłujemy prawą do przodu, lewą do przodu.
Oddaję ci honor, bo to się okazuje, że jednak osoba, która siedzi, <laughs> że osoba, która siedzi z tyłu, to ma tam wydawać komendy i tak dalej.
A właśnie, a właśnie! I tu cię mam, Żuczku.
No ale widzisz, ale jak...
Ty, ale teraz ty siedzisz z tyłu. <laughs>
<laughs>
Uroczysko to nazywa się Parnia. Pytał mnie pan, dlaczego turyści przyjeżdżają na Roztocze. Ja nic nie będę mówił, proszę tylko zobaczyć, jak wygląda właśnie to uroczysko.
Halo?
Jestem, no słucham cię.
No. Nie, chciałem ci tylko powiedzieć, wiesz co, plus tego, że, że się bawimy w reklamę Roztocza, to jest taki, że się czegoś o tym Roztoczu dowiemy.
Gdybyśmy tutaj nie przyjechali, to ja bym się w życiu nie dowiedziała takich rzeczy. I też w życiu by mi nie przyszło do głowy, żeby, żeby nie wiem, żeby zadzwonić do kogoś, umówić się na spotkanie i pogadać o, nie wiem, o ordynacji zamojskiej na przykład.